Dzień dobry. Redukcja dzień kolejny. Nie będę mówił który, bo nawet nie wiem, chyba 27. Ale to jest totalny strzał, także nie sugerowałbym się tym zbyt mocno. Właśnie zrobiłem cardio. Wagi co prawda nie sprawdziłem, ale myślę, że nie ma lipy. Teraz glutamina. Ostatnio do glutaminy zacząłem dodawać odrobinę bolero, bo mam glutaminę bezsmakową. Jak dodam sobie troszkę bolero, tego oczywiście Ice Tea Peach, czy jakoś tak, to te 700 ml po kardiowe wody pije mi się dużo lepiej, bo to jest taki patent dla wszystkich oglądających, którzy mają problemy z wypijaniem większej ilości wody. Jeżeli macie problem z wypiciem dużej ilości wody w ciągu dnia, to zaraz po wstaniu nalejcie sobie do jak największego shakera, jaki macie, 700-800 ml wody i spróbujcie to wypić dosłownie na strzał. A następnie, jak już będziecie mieli wypite to nalejcie drugie 700 ml wody, na przykład po cardio. Dodajcie właśnie glutaminę, dodajcie, nie wiem, jakieś greensy, dodajcie jakieś bolero, cokolwiek, co sprawia, że ten napój jest smaczniejszy, że tak powiem, że taki, który się chętniej pije, i wypijcie również na strzał. Dzięki temu macie już 1,5 litra wody wypite na start dnia. Ja zawsze staram się 2 litry wypić przed samym śniadaniem. I takie właśnie wypijanie 2 litrów wody przed samym śniadaniem spowoduje, że później w ciągu dnia będziecie dużo bardziej spragnieni, co jest o tyle plusem, że będzie Wam to przypominać, żeby pić po prostu wodę. Więc generalnie jak ktoś ma problem z tym, że zapomina, żeby pić wodę, pije jej mało, pije jej niedostatecznie dużo po prostu, to warto jest z tego typu rozwiązań korzystać. Kolejnym rozwiązaniem na picie większej ilości wody jest zakupienie sobie takiego bidonu, który ma od razu rurkę. Ja nie wiem, ja to nazywam efektem McDonalda, ale zauważcie, że jak się idzie do jakiegokolwiek fast foodu, nie wiem, typu McDonald's, czy KFC, czy cokolwiek innego, macie tam napój z rurką, to automatycznie wypicie, nie wiem, ile tam jest takiego napoju, 500 ml wody, litr wody, coli, przepraszam, zazwyczaj. Wypicie takiej coli to jest dosłownie sekunda, bo człowiek się nie kontroluje, tylko pije cały czas z tej rurki i to tak ubywa, ubywa, nawet sobie nie zdaje sprawy i nagle tego nie ma. Takie samo zjawisko działa w przypadku wody, więc jeżeli ktoś ma problem z wypijaniem wody w ciągu dnia, można sobie zakupić taki bidon właśnie z rurką, trzymać przy biurku. Najlepiej, żeby to był jak największy bidon, bo jak sobie ktoś kupi bidon 200 ml, to prawdopodobnie nie będzie mu się chciało go uzupełniać, ale jak kupi sobie, nie wiem, litr, półtora litra, a takie też są, to będzie to bardzo fajnym takim elementem, który będzie napędzał to picie wody w ciągu dnia. Więc dwa tipy odnośnie picia wody już na sam start dnia. Mam nadzieję, że komuś taki tip pomoże, bo ja to widzę bardzo, bardzo często u również swoich podopiecznych, że problem z tym piciem wody jest cały czas u ludzi i to niestety często właśnie u tych osób, które o dziwo mają problemy z hematokrytem i nie wiedzą czemu, a powód zawsze jest ten sam. Oczywiście tutaj może być powodów kilka, bo czasem są problemy ze strony żelaza, czasem są po prostu powody ze strony gdzieś tam genetycznej, bo i tak bywa, że ktoś, momencik, i tak bywa, że ktoś ten hematokryt troszkę wyższy ma genetycznie. Ja nie mówię, że nie, bo zdarzają się takie osoby, aczkolwiek w większości przypadków jest to spowodowane tylko i wyłącznie tym, że ktoś po prostu naprawdę nie dba o to nawodnienie. I w momencie, w którym zaczyna o to nawodnienie dbać, to problem znika. Pamiętajcie też, że problem hematokrytu to nie jest problem, który da się istotnie i widocznie rozwiązać, nie wiem, w tydzień czy dwa, dlatego że żywotność erytrocytu to jest około 120 dni, więc jakby nie patrzeć na to, to jest to 4 miesiące, więc jeżeli ktoś problemy z hematokrytem ma, to warto by było co najmniej ten, nie wiem, no te 2 miesiące poczekać, żeby ponowić te badania i żeby zobaczyć, czy to w dobrym kierunku rusza. Oczywiście niech to będzie 2 miesiące jakościowego picia wody i pilnowania tego nawodnienia, a nie 2 miesiące na zasadzie raz się napije, raz się nie napije, a wydaje mi się, że piję cały czas, bo taka opcja <laughs> również nie działa. I to jest też często spotykana rzecz, że ludziom się po prostu wydaje, że piją dużo wody i no można popaść w taką pułapkę, że się wydaje, że pije się dużo wody, ale jak ktoś pije na przykład wodę w zgrzewkach, no to chyba jest w stanie sobie mniej więcej obliczyć, ile takiej wody mu schodzi tygodniowo. My z Sylwią, myślę, wypijamy zgrzewkę do półtora zgrzewki dziennie wody na dwie osoby, przy czym ja piję trochę więcej niż Sylwia, bo jestem trochę większy niż Sylwia, więc to jest też zupełnie normalne. Więc jeżeli ktoś komuś nie idzie na dwie osoby, przynajmniej taka zgrzewka wody dziennie, no to już się światełko powinno zapalać. Ja jedynie przypominam, że to jest kanał poświęcony kulturystyce, więc jeżeli ktoś jest tutaj, nie wiem, 45-kilogramową kobietą, która trenuje rekreacyjnie 2 razy w tygodniu, to oczywiście nie potrzebuje taka osoba wypijać 5 litrów wody. Ja tutaj mówię o osobach, które są, nie wiem, facetami mającymi 90, 100, 100, 110, 120 kg masy mięśniowej. Wówczas te wypicie 5 litrów, 6 litrów wody dziennie powinno być absolutnie obowiązkiem.
To tyle, jeżeli chodzi o taki rant poranny. Zbieram się, dopijam swoją wodę, kąpię się i widzimy się przy śniadaniu. A śniadanie jak zawsze standardowe, zatem jak ktoś codziennie w tym śniadaniu ze mną jest i mi towarzyszy, to prawdopodobnie niczego nowego z tego śniadania nie wyciągnie, ale i tak nagram, bo dzisiaj odcinek będzie prawdopodobnie nieco krótszy ze względu na to, że zaraz się pakujemy, wsiadamy w auto i lecimy na Warszawkę, więc generalnie to za wiele i za bardzo gdzie nie będzie nagrywać w podróży. No chyba że będzie coś, co warto jest nagrać, to oczywiście nie omieszkam. Tak. Dobra. Moje tosty się właśnie kończą robić. Mój toster trochę już nie żyje, <laughs> ale wciąż działa, więc to jest najważniejsze. Już wyciągam tosty. Tost numer 1. Tost numer 2. Każdy taki tost ma w sobie 100 gramów piersi z kurczaka, po jednym plastrze sera proteinowego, który tutaj wyciekł i trzeba go zjeść. Sera proteinowego, tego z Lidla. On się nazywa Active Protein czy coś takiego. Mam też zapieczone razem z cebulką, jak widzicie tutaj zresztą pieczarki. I tutaj mamy 75 gramów płatków ryżowych, jakieś 12 chyba gramów płatków czekoladowych. Jak dodawałem płatki czekoladowe, to waga mi się po prostu wyłączyła, więc przestałem po prostu dodawać te płatki. Stwierdziłem, że lepiej zjeść mniej niż więcej. No więc chyba 12 zamiast 15 gramów. Do tego jedna miarka odżywki białkowej i to jest w zasadzie tyle. Tak to wygląda posiłek numer 1, czyli jest tutaj 100 gramów węgli, 10 gramów tłuszczy i 50 gramów białka. I tak generalnie rozpoczynam swój dzień. To jeszcze ketchup. Niestety nie mam ketchupu tego z mniejszą zawartością kalorii, więc nie będę przesadzał z tym ketchupem. Damy trochę. O, dobra, wystarczy. Bo niestety skończył się ten 60% mniej, a można go kupić u nas w mieście w niektórych tylko miejscach, więc jeżeli się skończy, to dopóki znowu nie skoczymy do Kauflandu, to w zasadzie nie mamy ketchupu. Zawsze jak przychodzimy do Kauflandu, to kupujemy tych ketchupów bardzo dużo, ale bardzo rzadko chodzimy do Kauflandu, zatem dlatego tak to wygląda. Tutaj jeszcze suple wrzucam.
Dobra, zupa wrzucone. No i co, siadam w zasadzie i jem, bo mam jeszcze trochę rzeczy do zrobienia przed wyjazdem. Przynajmniej chciałbym je przed wyjazdem zrobić, a jest już godzina 7 za 10, więc jak się nie wyrobię z tymi rzeczami, to będę je musiał zrobić, jak wrócę, a tego bym bardzo nie chciał. Między innymi do tych rzeczy należą kroki, które muszę zrobić przed wyjazdem. W sensie przynajmniej jakieś 3000 kroków chcę zrobić przed samym wyjazdem, bo później jak będziemy w Warszawie, to tam trochę będziemy też, mam nadzieję, chodzić, więc trochę tych kroków wbiję, ale to będzie dosłownie trochę, bo nie wiem ile może, z 3-4 tysiące, więc jak przyjadę do domu, to jeszcze będę musiał trochę tych kroków dobić, no bo nie ma co się oszukiwać, ale będę połowę pewnie dnia po prostu w samochodzie, więc nie będę miał nawet za bardzo jak nabijać tych kroki, nawet jakbym bardzo, bardzo, bardzo chciał, więc trzeba to rozegrać w taki sposób, żebym te kroki miał zrobione, bo kładąc się spać, dzień musi być zamknięty, a jak nie jest zrobione wszystko, to dzień zamknąć się nie da. Zatem ja mam taki plan, na ile to wszystko wyjdzie i na ile to się uda, to czas pokaże tak naprawdę, ale liczę na to, że wszystko się dzisiaj ogarnie bez żadnego problemu. Jeżeli się ogarnie, że tak powiem, z problemem, no kurczę, z problemem, to wtedy generalnie będę musiał siedzieć pewnie do nocy i bić te kroki po domu, ale liczę na to, że jednak pójdzie po mojej myśli. Póki to jeszcze w miarę jest ciepłe, jem, bo zawsze sobie robię takie przecież to jedzenie, ono jest takie ciepłe i pyszne. Ja tutaj gadam godzinę, ono stygnie, a później jem takie zimne. Więc w związku z tym, że to jest najlepszy posiłek w ciągu całego dnia, pomijając może wieczorne burgery, które pewnie zjemy, to trzeba go zjeść na ciepło, nie? Wiadomo. Widzimy się później. Dobra, mówię Wam, że Wam nagram, jak wyglądają posiłki na cały dzień, więc wyglądają w ten sposób. Jest tutaj po 150 gramów piersi z kurczaka, po 3 jajka, brokuł. Tutaj jest 250 gramów piersi z kurczaka, fasolka, nie wiem ile, randomowa ilość, 15 ml oliwy z oleju makadamia, przepraszam. I to jest serka grani takiego domowego, znaczy on się nazywa domowy, nie, że ja go zrobiłem w domu. Dwa opakowania, czyli 300 gramów i 100 gramów piersi z kurczaka pomieszane z połówką takiej malutkiej sałaty, takiej dokładnie wyszło 188 gramów sałaty. Tak to wygląda.
Zabieramy i lecimy. Słyszymy się już pewnie w ostatnim posiłku, bo nie za bardzo w podróży będę nagrywał generalnie, jak pewnie możecie się domyślić. Także tak to wygląda. Taki można powiedzieć dzień jedzenia w pigułce. Dzień dobry wieczorem. Jest godzina 20:46. My wróciliśmy do domu i mi zostało zrobić 1400 kroków, więc zrobię to już po mieszkaniu. O Jezu, wróciliśmy z tej Warszawy. Caluteńki dzień, dosłownie 12 godzin w trasie, więc już ledwo patrzę na oczy, ale robi się tam nasze bułeczki, to znaczy mięso się smaży na nasze burgery, więc kończymy dzień burgerami, więc jest to zasłużony pseudo-cheat, który jest oczywiście wliczony w lichę. Za jakiś czas Wam nagram dokładnie, jak to robię, ale dzisiaj już naprawdę nie miałem nawet ani ochoty, ani weny, ani czasu na to. Chcę zjeść, chcę się położyć, coś włączyć. Nawet jeszcze nie odpalałem za bardzo neta dzisiaj, żeby sprawdzić, co tam się dzieje. Więc ani na komentarze za bardzo nie odpowiadałem, ani pracy za bardzo nie zrobiłem, tylko tyle co rano. Więc dzisiaj jestem trochę w plecy, jutro od rana będę nadrabiał. Rzadko mi się to zdarza, ale jak są takie dni jak dzisiaj, to naprawdę siadanie już do kompa jest bezproduktywne. Dlatego też zrobię to jutro. Dzisiaj bardzo, bardzo aktywny i jednocześnie mało aktywny dzień, bo z jednej strony caluteńki czas coś było robione, a z drugiej strony jednak 8 godzin w samochodzie, po 4 godziny w jedną, 4 godziny w drugą do Warszawy, więc spoko. Znaczy spoko, spoko pod tym względem, że żadnych bólów w plecach, żadnych takich rzeczy, tylko wiadomo, dyskomfort spowodowany siedzeniem w jednej pozycji, ale jestem już zadowolony. Jutro do Lukiego puszczam raport, będę się dowiadywał, co robię dalej. Oczywiście Wam zrobię od razu update'cik. A teraz sobie dobiję jeszcze te 1200 kroczków, które mi właśnie zostało. I my się słyszymy jutro o godzinie 18:12. W zasadzie jutro się widzimy. Pewnie jak zawsze będę rozpoczynał update'em, sylwetkowym update'em związanym z puszczeniem raportu. Także jak ktoś jest ciekawy, to jutro zapraszam jak codziennie. Jak do tego momentu zachęcam też jak codziennie również do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. A ja tymczasem dyszę sobie dalej i słyszymy się jutro. Na razie.